Zgłosiłam wczoraj Policji Kryminalnej Biuro Śledcze w Warszawie, że u mnie coś przestępcy radiowo robią i że wszyscy mężczyźni urządzili wobec mnie szarżę, żeby przeforsować jeden model obyczajowy kobiety, konieczny wzorzec kulturowy, że kobieta ma być taką dorodną blondynką soczystą. Dzisiaj będąc w urzędzie pracy, bo poszłam się zarejestrować jako bezrobotna, bo tu jest kraj szerokich perspektyw dla kobiet, które nie współżyją seksualnie, usłyszałam, że od kobiety, że pojedzie na dołek na Czerniakowską, bo głupoty wypisuje. Do policji nie można zgłosić kryminału. Dołek na Czerniakowskiej. Co to jest? Ciekawa jestem. Pojedzie, i to kobieta mówiła, na dołek na Czerniakowskiej.